Siemanko, na kolejnym odcinku zamykamy stajnię. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 kurek. No, klicki. Tutaj mamy wykocik u samiczki w nowym roku. Znaczy no. Dasz mi zrobić zdjęcie, nie ugryziesz mnie. Wąchuj, wąchuj. Samica pilnuje. Masz tu jakiego buracka? Tu masz buracki następny. Siano mają, mają, mają. Pozbieramy jajka. Tu mamy jedno. Drugie. Tu się tak naprawdę nic nie zmieniło, tak samo jest. Kukurydzę my kupili woreczek. Pszenicy też troszkę sprzedane. No już coraz mniej. Owsa też troszkę sprzedane, nie wiem, czy pokazywałem. No. Dobra. Na razie, trzymajcie się, cześć, do następnego odcinka.